Jeśli jesteś projektantem instalacji, reprezentujesz zakład produkcyjny lub firmę inżynieryjno-wykonawczą, trafiłeś w dobre miejsce. Zastanawiasz się dlaczego? Naszą ideą jako producenta zbiorników i instalacji z tworzyw sztucznych jest dzielenie się wiedzą. Wiedzą, która ma inspirować do wdrażania efektywnych rozwiązań realizujących cele inwestycyjne. Wiedzą, która może wpłynąć na oszczędności, wzrost bezpieczeństwa i niezawodność w Twojej firmie. Na kanale będę mówił między innymi o regulacjach prawnych, optymalizacji kosztów, rozwiązaniach technologicznych oraz możliwościach i ograniczeniach tworzyw sztucznych. Dotychczas dzieliliśmy się wiedzą z naszymi klientami poprzez różne formy komunikacji, między innymi szkolenia, webinary, webcasty, strefę projektanta czy bogatą bazę edukacyjną. Teraz przyszła pora na nowy format. Postanowiliśmy usystematyzować tę wiedzę i dzielić się z nią w sposób cykliczny na naszym kanale YouTube. Dzień dobry. Nazywam się Szczepan Gorbacz i witam się z Tobą na kanale Amargo Akademii Tank Education T A E D, producenta zbiorników i instalacji z tworzyw sztucznych. Zachęcam do oglądania odcinków, subskrybowania kanału i aktywnego dialogu w komentarzach. Do usłyszenia!